Cześć, siemanko, z Oskar Game i dzisiaj będzie odcinek taki z openingiem. No i jak zwykle nic na razie nowego nie ma, lecz y, dzisiaj mam dla Was bardzo świetną wiadomość, ponieważ mam jednego zadymiarza. Y, Nie, to nie jest M Z, ale dobra. Teraz wy jeszcze nie widzicie. Mam go na zerowej randze. Wy pewnie nie, nie wiecie, co kto to jest, ale teraz wam pokażę i pyk, to jest Surge. Moja mama mi otworzyła tego Big Boxa, już wam pokazuję. Tego Big Boxa. Tego z, y, przed Megaboxem za sześćdziesiąty poziom. I właśnie. I wydropiło mi tego Surge'a. Moja mama mi go wydropiła, więc dopiero nagrywam po wydropieniu, więc weźmy go sobie tutaj. I otwórzmy i odbierzmy te gemy. I nie wiem, y, co ja mam kupić za te gemy. Napiszcie mi w komentarzu, co mam. Czy mam zbierać na mega skrzynkę przecenioną, czy może sobie jutro coś kupić, jak będzie coś o wiele fajnego. No i co, to by było na tyle z tego odcinka. Chciałem się tylko pochwalić moim Surge'em. No i co, to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subie na moim dzwoneczkiem. Dobijamy dwadzieścia subskrypcji. No i co? I po... I nalecam oglądanie moich wcześniejszych filmów. No to pa!